dziesięć. Samantha Lewthwaite. Pseudonim Biała Wdowa. Jest to Brytyjka, która na islam przeszła dopiero w wieku siedemnastu lat. Swój pseudonim zyskała po śmierci swojego męża, który był odpowiedzialny za zamach na londyńskie metro siódmego lipca dwa tysiące piątego roku, w którym zginęło dwadzieścia sześć osób. Obecnie przypuszcza się, że kobieta zamieszkuje w Afryce Wschodniej, gdzie zresztą poszukiwana jest przez kenijską policję. Jest też podejrzewana o zajmowanie jednej z czołowych pozycji w somalijskiej grupie terrorystycznej Al-Shabaab, odpowiedzialnej za śmierć ponad czterystu osób. dziewięć. Isnilon Hapilon. Znany również jako Abu Abdullah al-Filipini, członek islamskiej organizacji terrorystycznej założonej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku na Filipinach. Celem grupy jest oderwanie południa Filipin i utworzenie na tych terenach państwa islamskiego. Mężczyzna zajmuje się organizacją zamachów bombowych, zabójstwami oraz porwaniami. Odegrał główną rolę w porwaniu siedemnastu Filipińczyków oraz trzech Amerykanów w dwutysięcznym roku i spośród pięciu napastników tylko jemu udało się przeżyć. Jednak ma na swoim koncie też serię innych porwań i zamachów, wymierzanych szczególnie przeciwko ludności amerykańskiej zamieszkującej na Filipinach. Rząd Stanów Zjednoczonych oferuje nagrodę w wysokości pięciu milionów dolarów dla osoby, która wskaże miejsce, w którym ukrywa się mężczyzna. osiem. Sally Jones. To czterdziestodziewięcioletnia obywatelka Wielkiej Brytanii, która przerodziła się ze zwykłej gospodyni domowej w dowódcę jednej z najniebezpieczniejszych grup terrorystycznych na świecie. Wszystko zaczęło się od tego, że związała się z prawie trzydzieści lat młodszym Junaidem Hussainem, który był odpowiedzialny za rekrutację hakerów do współpracy z państwem islamskim. Po jego śmierci w dwa tysiące piętnastym roku Sally jednak nie zaprzestała swojej przestępczej działalności i kontynuuje ją do dzisiaj, a obecnie jest prawdopodobnie odpowiedzialna za rekrutację i szkolenie kobiet biorących udział później w zamachach samobójczych na Bliskim Wschodzie. Podobno nigdzie nie rusza się bez swojego dwunastoletniego syna, którego w razie potrzeby używa jako zakładnika lub nawet żywej tarczy. siedem. Felicien Kabuga. Jest to mężczyzna powiązany między innymi w sprawę tak zwanej masakry w Ruandzie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, gdzie zginęło prawie milion osób w ciągu stu dni. Felicien Kabuga jest multimilionerem, który dorobił się majątku między innymi na hodowli herbaty w Ruandzie, jednak później wykorzystał swój majątek i znajomości tylko po to, żeby uzbroić armię ekstremistów Hutu w broń, która posłużyła później do zamordowania miliona osób. Obecnie mężczyzna prawdopodobnie ukrywa się w Kenii.
sześć. Omid Tawili. Urodzony w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku w Iranie, później wyemigrował do Kanady, gdzie stał się dowódcą największej rodziny mafijnej w tym kraju. W dwa tysiące ósmym roku po jego brawurowej ucieczce z więzienia o zaostrzonym rygorze magazyn Forbes umieścił go na liście dziesięciu najbardziej poszukiwanych zbiegów na świecie. Mężczyzna dorobił się majątku na przemycie narkotyków oraz oszustwach finansowych, którymi ofiarami były głównie starsze osoby, namawiane do inwestowania pieniędzy w rzekome fundusze inwestycyjne. Mężczyzna jest również poszukiwany za porwania oraz przestępstwa na tle seksualnym. pięć. Semion Mogilewicz. To ukraiński przedsiębiorca i gangster. Jego majątek jest szacowany na sto milionów dolarów, a zgromadził ten majątek, zajmując się głównie handlem bronią i narkotykami, handlem ludźmi, stręczycielstwem, przemytem, oszustwami hazardowymi, przekrętami finansowymi na dużą skalę, a nawet handlem uranem. Obecnie poszukiwany jest przez Interpol, F B I oraz M I sześć. W jednym z wywiadów telewizyjnych przyznał, że jest poszukiwany przez służby specjalne wielu krajów, ponieważ pali dużo papierosów, a teraz walczy się z paleniem. cztery. Ayman al-Zawahiri. Urodzony w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku w Egipcie, z wykształcenia teolog oraz chirurg, syn profesora chemii i farmakologa. Obecnie szef jednej z największych organizacji terrorystycznych na świecie, Al-Kaidy, następca słynnego Osamy Bin Ladena, zabitego przez oddziały Navy Seals podczas tajnej misji w dwa tysiące jedenastym roku. Zasłynął między innymi dzięki wystąpieniom publikowanym w internecie oraz w telewizji Al Jazeera. Po zamachach z jedenastego września dwa tysiące pierwszego roku na World Trade Center uważany za terrorystę numer dwa na świecie. Obecnie po śmierci Bin Ladena uważany jest za terrorystę numer jeden. trzy. Matteo Messina Denaro. Pseudonim Diabolik. Od dwa tysiące szóstego roku przywódca jednej z największych organizacji przestępczych na świecie, włoskiej Cosa Nostry, tak zwany Capo di tutti capi, czyli szef wszystkich szefów. Pochodzi z mafijnej rodziny, jego ojciec był wysoko postawionym członkiem gangu. Przez mieszkańców swojej rodzinnej miejscowości Castelvetrano jest pamiętany jako złoty młodzieniec w Porsche z Rolexem na ręce, otaczający się pięknymi kobietami. Oprócz tego, że dowodzi Cosa Nostrą, ciążą na nim dwa morderstwa najwyższego stopnia, zastrzelenie innego mafioza oraz uduszenie jego będącej w ciąży narzeczonej. dwa. Daud Ibrahim. Jest to mężczyzna stojący na czele tak zwanej The Company, czyli jednej z najpotężniejszych organizacji kryminalnych na świecie, mającej swoją siedzibę w Indiach. Mężczyzna dowodzi grupą odpowiedzialną za wszelkie rodzaje działalności przestępcze, od handlu narkotykami po zabójstwa na zlecenie. Podejrzewa się również, że Daud jest ściśle powiązany z Al-Kaidą i przyczynił się do organizacji zamachów terrorystycznych w Bombaju w dwa tysiące ósmym roku.
Jest również podejrzany o zorganizowanie zamachów w tym mieście w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku, gdzie zginęło dwieście pięćdziesiąt siedem osób, a ponad siedemset zostało rannych. Mężczyzna ukrywa się prawdopodobnie w Pakistanie. jeden. Joseph Kony. To zbrodniarz wojenny, przywódca Armii Bożego Oporu, czyli ugandyjskiej organizacji partyzanckiej, próbującej przejąć władzę nad Ugandą. Organizacji, która od lat próbuje siłą przejąć władzę nad tym krajem, a nie ma nawet konkretnego programu ani zaplecza politycznego. Jest to organizacja, która walczy o władzę prawdopodobnie tylko po to, żeby mogła gnębić i wykorzystywać ludność tego kraju. Mężczyzna, który dowodzi armią, jest jej założycielem i działa od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku. Jednak dopiero w październiku dwa tysiące piątego roku upubliczniono zarzuty, jakie są mu oficjalnie stawiane. A są to dokładnie trzydzieści trzy zarzuty, z czego dwanaście to zbrodnie przeciwko ludzkości, głównie zabójstwa, zniewolenia, niewolnictwo seksualne, gwałty, grabieże oraz porwania dzieci i wcielanie ich siłą właśnie do Armii Bożego Oporu. Mężczyźnie zarzuca się, że porywa młode dziewczynki i wręcza je jako niewolnice seksualne swoim żołnierzom. Właściwie ten mężczyzna ma tak bogatą przestępczą historię, że możesz wyobrazić sobie dowolną zbrodnię i być prawie pewny, że mają na swoim koncie.